Podpory w programie ABC Płyta. Proszę Państwa, pod przyciskiem podpory mamy menu, w których są pozycje sztywne i podatne. Te dwie pozycje są dostępne dla wszystkich rodzajów modeli, prętowych, tarczowych czy powłokowych. Natomiast tylko w płycie mamy słupy i ściany, czyli podpory podatne, których parametry są obliczane na podstawie wymiarów, wysokości, wymiarów przekroju, modułu sprężystości, który jest pobierany z materiału, a ten z kolei z materiału płyty. Oczywiście możemy to zmieniać. No i proszę Państwa, jeżeli włączymy zarys słupa, to w tym momencie dostaniemy coś takiego. Słupy możemy rozbudować, zresztą podobnie jak i ściany. O słup nad płytą i o fundament. Górny słup nie musi być taki sam jak dolny, na przykład nawet może mieć inną średnicę. No i wpisujemy go tutaj. Proszę Państwa, sztywność tego słupa pionowa wynika ze sztywności dolnego słupa i fundamentu, natomiast sztywność utwierdzeniowa wynika z sumy tych wszystkich składników tej podpory. Proszę Państwa, zarówno słupy, jak i ściany można zapisać do bazy danych. Ponieważ taka baza już jest utworzona, jest dostępny również przycisk Czytaj. I w tym momencie możemy skorzystać z opisanych i zapisanych wcześniej ścian i słupów do naszego kolejnego zadania. Przejdźmy teraz do ścian. Moduł sprężystości, wysokość ściany, grubość ściany. To oczywiście podpowiadane znowuż z płyty. No i proszę Państwa, jeżeli tutaj wybierzemy sobie taką linię, to dostaniemy sprężyste utwierdzenie tej krawędzi w ścianie. Proszę Państwa, wymieńmy materiał tej ściany na cegłę. Przy czym to cegła należy rozumieć ogólnie, że to są wszystkie ściany murowane i w tym momencie automatycznie zostaną dołożone przeguby góra-dół. Oczywiście po wprowadzeniu właściwego modułu sprężystości możemy zadeklarować oparcie krawędzi przegubowe. Wyłączmy zarys i widzą Państwo, że ikony tej podparcia są inne.
Proszę Państwa, ze ścianami związany jest pewien wyjątek, właściwie jedyny wyjątek w programach ABC. Mianowicie generalna zasada jest taka, że każda nowa wielkość wprowadzona do modelu zastępuje starą. Nowa grubość zamienia starą, nowy przekrój zamienia stary, nowa siła zastępuje starą siłą. Nie musimy ich wcześniej usuwać, z wyjątkiem właśnie ścian. Proszę Państwa, ściany nie usuwają się, tylko się dodają. Proszę popatrzeć. Gdyby obowiązywała zasada zastąpienia, to w tym momencie, proszę Państwa, sztywność tego punktu byłaby taka sama jak tego i jak tego, bo to jest ostatnio wprowadzona ściana. Tymczasem sztywność tego miejsca jest, proszę Państwa, sumą wszystkich sztywności tutaj dookoła. Czyli dotyczy to tego obszaru. Proszę Państwa, przejdźmy teraz do pewnego zadania. Te osoby, które czytały o zbrojeniu ukośnym, od razu sobie go skojarzą. No, że jest to strop oparty na słupach, w dużej części tylko dolnych. Trzy słupy są góra-dół, no i trzon na ścianach też góra-dół. Popatrzmy sobie, jakiego typu są tutaj te podpory. Okrągły, ściana o grubości na górze i na dole tej samej 0,25. No i słupy, z czego górny ma 0,3, a dolny 0,4 średnicę. Przejdźmy do wyników. Włączmy reakcję i ograniczmy nasze rysowanie tylko do podpór. No i w tym momencie, proszę Państwa, jeżeli włączymy momenty, to pojawi nam się opcja słupy dół, góra. Odczytując normalny słupy tylko dolne, dostaniemy tylko moment dolny. Ale jeżeli będziemy mieli słupy góra-dół, to odczyt pozwoli nam pokazać, ile momentu przenosi słup dolny, a ile górny. Proszę Państwa, wróćmy do odczytu i włączmy średnie ze ścian.
Jest to taka opcja, która pozwoli nam odczytać średnią ze ściany w postaci obciążenia liniowego zadeklarowanego jako składnik pionowy i moment rozłożony liniowo. No i to możemy podobnie zrobić w tym miejscu. Proszę Państwa, jeszcze jest jedna rzecz, którą chciałem pokazać, mianowicie do tych naszych wartości możemy dołożyć ciężar słupów. Jeżeli są to stare zadania, w tym momencie tych ciężarów materiału słupa nie będzie zdefiniowane, więc możemy tutaj je dodać albo skorygować istniejące. No i proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, jak mocno nam się zmieniło obciążenie pionowe, wynikające z tego, że na dolną kondygnację poza oddziaływaniem z górnej jeszcze mamy dołożony ciężar słupów. Te odczyty średnich ze słupów kiedyś miały duże zastosowanie. Obecnie, kiedy potrafimy zapisać reakcję do pliku i następnie te siły z tego pliku odczytać w danych, trochę znaczenie ich zmalało. Ale ta ostatnia operacja, zapis do pliku i odczyt sił z pliku, to będzie temat osobnego materiału. Dziękuję.